Powiedzcie mi, uwaga, kto mi powie, dlaczego lubi tańczyć? Kaja, dlaczego lubisz tańczyć?
Ja lubię dlatego, że wtedy ja się lubię ruszać, lubię sport i akrobatykę.
Fantastycznie. A kto jeszcze mi powie, dlaczego lubi tańczyć? Emila, dlaczego tańczysz?
Bo lubię panią.
Och, dziękuję ci bardzo, kochanie. Kto jeszcze powie, dlaczego tańczy? Ola?
No bo lubię panią.
O, Gabriela?
Y, bo wtedy mogę się poruszać, wtedy y, jest mi troszkę lepiej.
Super, odpowiedź. Malwina, dlaczego tańczysz?
E, dlatego, że dużo się wyginam i będę mogła e, no, dużo się wyginać e, i
A popatrz tu na mnie. Uśmiechnij się do mnie. Super. Lenka, dlaczego Lenka?
Ja kocham cię!
O, ja ciebie też kocham. Hop. Hop. Świetnie. Następna dwójeczka. Hop. Z Emila. Ola, odwróć się do okna. I teraz próbuj. O, ładnie. I śmiało dziewczyny wyżej nogi. Następna dwójka, hop. Kaja prosto tam na swoim polu, tak? Bardzo ładnie, Malwina, tylko wyjdź do góry, tak? Nie siedź na podłodze, tylko po tej gwieździe trzeba wstać. Ta, tak, Tobiasz, bardzo ładnie próbuj. Gabrysia próbuje już. Hop. Tak jest. Ćwiczcie, ćwiczcie. Hop. I Zosia. Bardzo ładnie, Zośka, leć.
Ej, na stanowiska!
O właśnie. I wysoko nóżki, Zosieńka, wysoko. Śmiało nóżki. Nieźle, nieźle. Ustawcie się ładnie. Piękne bociany. Stoi bocian na jednej nodze. Brawo. A teraz pokażcie mi pozę taneczną, fajną, super. O, i stop, bo poza to jest nieruchomo. Świetnie. Co jest, słodziaki? Fajnie na treningu? I cześć! Hej, i uśmiechy, i buziaki do mamy, do taty.